Dzień dobry. Niezwykle miło nam powitać naszego gościa, pani Sabina Olbrich-Szafraniec, sopran. Serdecznie witamy. Pani Sabino, skąd się wzięła Pani miłość do muzyki? Jak to się wszystko zaczęło, by skończyć się wspaniałą karierą śpiewaczą i pracą dydaktyczną z młodzieżą i studentami?
Wyrosłam w rodzinie, w której nie było żadnych tradycji muzycznych. Swoją edukację rozpoczęłam dopiero w wieku osiemnastu lat i nie przypuszczałam, że śpiew stanie się nie tylko moim hobby, pasją, ale też, też moim zawodem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku za namową pani Marii Garbach właśnie i dzięki jej przygotowaniu rozpoczęłam edukację w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Gliwicach, a następnie studia na Wydziale Wokalno-Aktorskim Akademii Muzycznej w Katowicach w klasie pani profesor Michaliny Growiec, następnie pani profesor Krystyny Świder, które ukończyłam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku z wyróżnieniem. Podczas studiów już miałam okazję brać udział, właściwie zagrać pierwszoplanową rolę w operze Wolfganga Amadeusza Mozarta Wesele Figara oraz pierwszoplanową rolę w musicalu Kissing Kate Cole Portera. No i tak właśnie się to zaczęło.
Która z ról odegranych na scenach oper i teatrów muzycznych jest najbliższa Pani sercu? Którą z ról może Pani nazwać rolą swojego życia?
Weroniko, w dzisiejszym teatrze muzycznym wymaga się wszechstronności od śpiewaka, co powoduje, że nie można się ograniczyć do jednej roli czy, czy do jednego gatunku muzycznego. E, więc e, dlatego śpiewak śpiewa zarówno partie operowe, operetkowe i musicalowe. E, miałam satysfakcję śpiewać kilka pierwszoplanowych postaci, takich jak Wesoła Wdówka, znaczy Hanna w Wesołej Wdówce Franza Lehara, Rosalindę w Zemście Nietoperza Johanna Straussa, czy też Sylwę w Księżniczce Czardasza. Jednak taki niezatarty ślad w mojej takiej scenicznej osobowości pozostawiła Evita Andrew Lloyd Webbera. Był to mój debiut sceniczny i rzeczywiście mam do tej postaci i do tej osoby y, ogromny sentyment do tej roli. Y, Stawiała przede mną rzeczywiście bardzo trudne wymagania, jeśli chodzi o stronę aktorską, ale także i wokalną. Niemniej śpiewanie w tym musicalu dawało mi ogromną, ogromną satysfakcję.
Bo to piękna rola.
Gratulujemy tej roli. Natomiast wiemy też, że oprócz działalności artystycznej prowadzi Pani zajęcia dydaktyczne z uczniami, studentami. Gdzie i kogo Pani uczy śpiewu? Prosimy nam opowiedzieć.
Tak, to prawda, że w tej mojej takiej działalności zawodowej dydaktyka zajmuje dość, dość ważne miejsce. Od dwa tysiące dziesiątego roku pracuję jako profesor uczelni na Wydziale Sztuki i Nauk o Edukacji Uniwersytetu Śląskiego w Instytucie Sztuk Muzycznych w Cieszynie, gdzie prowadzę zajęcia emisji głosu ze studentami. Od roku dwa tysiące drugiego jestem nauczycielem śpiewu w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Gliwicach imienia Ludomira Różyckiego, a także od niedawna, od dwa tysiące dwudziestego roku jestem nauczycielem także w Diecezjalnej Szkole Muzycznej drugiego stopnia, gdzie również prowadzę klasę, klasę śpiewu. Praca z młodzieżą daje mi wiele satysfakcji. Mogę się pochwalić wieloma sukcesami na, na konkursach ogólnopolskich, międzynarodowych, konkursach wokalnych. I to myślę, że tutaj należy wspomnieć, że, że uczniowie z naszej gminy, takie osoby jak Aleksandra Golombek, sopran, czy, czy, czy Adam Wrazidło, są moimi absolwentami. No i dalej rzeczywiście kształcą się już na wyższych uczelniach artystycznych.
Jaki jest Pani ulubiony gatunek muzyczny?
Nie mam jakiegoś ściśle określonego, ulubionego gatunku muzycznego. E, oczywiście lubię słuchać muzyki poważnej, ale także lubię słuchać jazzu, lubię słuchać muzyki ludowej. Wszystko zależy od, od nastroju.
Na jakich scenach, w jakich miejscach miała Pani okazję zaśpiewać?
Debiutowałam, jak już wspomniałam wcześniej, rolą Evity Andrew Lloyd Webbera w Teatrze Rozrywki w Chorzowie. Tam brałam udział w kolejnych spektaklach, takich jak Człowiek z La Manchy ze wspaniałą kreacją aktorską Stanisława Ptaka, czy Pocałunek kobiety Pająka z kolei z Małgorzatą Ostrowską. No rzeczywiście to były wspaniałe, wspaniałe dla mnie doświadczenia. Następnym teatrem, w którym śpiewałam, był Gliwicki Teatr Muzyczny. Brałam udział w spektaklu niedawno zmarłego świetnego reżysera Jana Szurmieja Zorba, Johna Kandera. Kolejne takie swoje doświadczenia sceniczno-wokalne zdobywałam, nawiązując współpracę taką etatową już z Operą Śląską w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące siedemnaście, gdzie, gdzie śpiewałam właśnie zarówno partie operowe, operetkowe, jak i, jak i musicalowe. Cennym doświadczeniem, jeśli chodzi o koncerty estradowe czy też filharmoniczne, było śpiewanie partii, solowych partii w oratoriach, kantatach.
Miałam przyjemność śpiewać zarówno tutaj w Polsce, jak i, jak i w Niemczech. Takim specjalnym miejscem w mojej takiej działalności artystycznej jest kameralistyka, czyli no, śpiewanie liryki wokalnej, pieśni. I rzeczywiście miałam przyjemność śpiewać wiele recitali pieśni, głównie w Niemczech, Austrii czy też Francji. Pieśni są dla mnie taką formą, w której rzeczywiście możemy wyrazić bardzo pięknie swoje uczucia, swoje emocje.
Jest Pani bardzo mocno związana z Toszkiem, naszym miastem, w którym Pani mieszka. Oprócz działalności dydaktycznej, bardzo szerokiej działalności artystycznej, pojawia się Pani również tutaj w szkołach, w przedszkolach, bierze Pani udział w wielu wydarzeniach. Jaką aktywność, jaką działalność społeczną dla Toszka lubi Pani najbardziej?
Hmm, ta działalność społeczna zwyczajnie daje mi wiele, wiele, wiele radości. Rozwija, buduje relacje międzyludzkie, prawda, i, i takie poczucie wspólnoty, prawda, naszego miasta, społeczności. Z tych wszystkich inicjatyw związanych z Toszkiem to myślę, że, że bliski mi jest Toszecki Jarmark Adwentowy, bliski mi jest, bliska mi jest współpraca ze szkołą podstawową numer dwa, gdzie, gdzie organizujemy wspólnie Tydzień Historii, gdzieś tam zawsze ten, ten wątek jakiś muzyczny, motyw muzyczny się pojawia. Także te nasze wielkopiątkowe parafialne pasje wokalne. I to wszystko, myślę, przyczynia się do tego, aby popularyzować wiedzę o, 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 o naszym mieście, o naszym regionie, o tym dziedzictwie historyczno-kulturowym.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Gratulujemy raz jeszcze wszystkich sukcesów, życzymy wszystkiego co najlepsze.
Ja dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło i zapraszam oczywiście na wszystkie nasze w najbliższym czasie, jeśli będą jakieś koncerty, to serdecznie Państwa zapraszam, Ciebie szczególnie, Weroniko. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.